Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu. Dzisiaj wam pokażę gierkę, którą grałem dosłownie wczoraj. Widzowie, jak sobie przyjechałem z ferii, to stwierdziłem, nie no, nie zagram, nie zrobię streama, bo po prostu trochę jeszcze gardełko, coś tam, coś tam, znowu się rozchorowałem, bo jestem dzbanem. No to sobie zagram off stream i powiem wam, że grałem na forg1vena. Forgiven to jest znana osoba dla takich dosyć starszych wyjadaczy Ligi Legend, bo on był kiedyś taki giga super koksy AD carry player, tam SK Gaming był koksem i w ogóle tam jakichś innych teamach grał. I historia z nim jest taka, że on w pewnym momencie musiał tam przez 9 miesięcy iść do wojska, bo tam on jest z Grecji, to w Grecji to jest obowiązkowa służba wojskowa i tam była petycja do rządu Grecji, tam gracze się zebrali i po prostu no i była petycyjka, no i tam grał sobie jeszcze dłużej, było to opóźnione. I w sumie później koniec końców i tak musiał iść, no i jesteśmy jakby teraz, nie? <laughs> Taka historia, ja sobie gram tutaj Katarinką na Azira, poziom Master Tiera. Tutaj już trzeci level wbiłem, widzowie, bo zapomniałem wam powiedzieć, opowiadałem historię, niestety tutaj Talia przyszła, to nie mogłem się fajnie wbić na Azira, może mu nawet flesza wziąć, ale ogólnie to Azir zjebał kompletnie i to sprawiło, że mogę na chillku już sobie robić co chcę, przynajmniej przez te pierwsze minuty gierki, <clears throat> bo ja teraz to spuszuję i mogę praktycznie roamować gdzie chcę. Użyłem wszystkie potki, Azir mnie nawet dobrze obijał, tutaj moje last hity są kurde mega tragiczne, ja pierdzielę. No tak jak mówiłem, nie grałem tydzień gierki, to była moja czwarta gra, czy tam któraś, więc widzowie mechaniksy mogą być naprawdę słabiutkie. No to co, lecę na bota, bo mam prio na midzie i kurde, to jest cudowne, co się dzieje. Jeśli jesteś Katariną, to chcesz takie sytuacje, że schodzisz na bota, jest trzech low. Tutaj w sumie nie wiedziałem, jaki będzie najlepszy place, to w sumie zrobiłem coś takiego, zdodżowałem knock-upa, no i mam killa jednego. Tutaj może drugi jeszcze i jest drugi kill 2-0, 1 na początku Katarinką, więc widzu, jak coś takiego ci się przydarzy, to po prostu musisz wykierować to Katarinką. Jest kaszel, bo <laughs> po prostu jeszcze sobie tutaj kaszlałem. Pokażę wam w sumie runy. Runy wyglądają następująco. Pod coś takiego grałem w tym meczu, także na chillku widzowie ja pokazuję runy, bo wiem, że dużo osób mnie pyta zawsze, nieważne jakim czempionem gram, ile <laughs> razy gram czempionem, zawsze ktoś się zapyta o te runki. No to proszę widzowie, pod Conquerora. Conqueror na Azira, myślę, że w miarę git, <clears throat> bo chcesz się z nim długo tradować po prostu.
Jak się wbijesz w Azira, no to możesz na chillku go nieźle obić i może nawet zabić, jak jest jakimś Azirem nobem, nie? A ten, no tak jak mówię, trochę zjebał na początku <laughs> i dzięki temu mogłem sobie zroamować. Już na początku gry jest 5-1, także też fajnie, ale spokojnie widzowie, to jest Master Tier, tutaj się wszystko odjebie i pierwszą osobą, która coś tutaj odjebała, to jestem ja. O, dziękuję za ten zaszczyt, <laughs> że jestem osobą, która totalnie strollowała gierkę. Patrzcie na tego dive'a. Nawet Jace napisał, że ma flasha ten Gangplank, nie? Ja pierdzielę, jaka padaka. Holy shit, no niby tutaj kurde close wyszło. E auto attack, odflashowałem, executa dostała Bel'Veth. No i patrzcie na to. Q nie odpaliłem. Ja pierdolę, no widać ziomek, że jestem noobem, ty! Totalnie nie grałem w ligę. <laughs> I właśnie takie podstawowe błędy, jak na przykład EQ niedziałające, nie wiem. No to tak, trochę strollowaliśmy. Ale chuj, lecimy dalej. I tak mam 2-1-1, <laughs> jest gigachad. <clears throat> I zaraz znowu będzie jakieś schodzenie na bota, bo Azir mi po prostu, nie chcę powiedzieć, że nic nie zrobi, ale mi mało zrobi, widzowie. Po prostu mogę trochę robić co chcę, chociaż akurat nie teraz, bo on ma szósty level, ja mam piąty początek dopiero levelka, także na chillku <clears throat> sobie tutaj przy farmie, ale trinket już zmieniony na czerwony, także będą widzowie roamy. Jak grasz Katariną, to musisz roamować, musisz schodzić na bota, musisz schodzić na topa, ale nie tak jak ja w tej gierce na Gangplanka, tylko musisz po prostu zabijać, a nie trollować. Wiesz, o co chodzi. Mam nadzieję, że to zanotowałeś, byczku. Dobra, szósty level, ulti dostępne, więc też fajnie. Kurde, te moje last hity naprawdę są giga śmieszne. Ale dobra, idę na bota. <clears throat> Mam Thresha, fajny jest Thresh, on w ogóle dostał buffy, dosyć przyjemne, że to jego Q skraca się cooldown i tak dalej, naprawdę giga spoko. Tutaj też ogarnięty, że udaje, że freezuje i dzięki temu możemy się wbić na bota i tak właściwie zapomniałem powiedzieć, że Forgiven gra Caitlyn w tym momencie i powiem wam tak, jest zapis streama, tutaj robię dubla, także na chillku chciałem jeszcze, żeby Zeri dostała asysta, ale i tak dostała, także spoko. Widziałem jego... <coughs> O, właśnie ten kaszel, ja pierdzielę. Ale trochę gardełko boli. <clears throat> Tutaj idę naokoło, kiwkę robię, nie ma co ryzykować. O, jeszcze tutaj kasznałem, no masakra ogólnie. To choróbsko. Widziałem z jego powa po prostu, jak wyglądała jego gierka i kurde no, on gada po grecku, także nic go nie rozumiałem, ale pisał na czacie dużo <laughs> i naprawdę mid gap co chwilę, ojejku, Forgiven, no on zawsze był znany, o tutaj niezła kiwka, fajnie, była Ashka, więc no mogłoby być trochę nieprzyjemnie, jakby to ulti weszło.
On zawsze był znany z tego, że właśnie był taki trochę, trochę toxic, widzowie. Taki, że lubił po prostu no, powyzywać <laughs> teammateów. Co prawda jakoś nie wyzywał, ale wiecie, był taki pasywnie agresywny. Tutaj lecę Natalię. O, ten... Bardzo lubiłem tego Thresha. RK. Wiecie, jak się pokaże maestria, to znaczy, że ja R-kę nacisnąłem po prostu. Tutaj nie wiem, co się stało, po prostu kliknąłem R-kę i chuj. Nie wiem, no tak jak mówię, mechaniksy są dosyć słabe, ale chuj z mechaniksami. Tutaj najważniejsze jest, żeby po prostu podejmować dobre decyzje, widzowie, wiedzieć, gdzie schodzić, bo tym się różni właśnie Katarina z Silvera od Katarina z Master Tiera, że po prostu wie, gdzie jest. No i tam pewnie jakieś małe rzeczy, jakieś mechaniksy też, ale wiecie, o co chodzi. To jest ważne, żeby po prostu być w dobrym miejscu tą Katarinką. Mam już 5-1-1, jestem giga bogaty, sprzedaję teraz Longsworda, kupuję na shortów, ale to wszystko jest wolne, nie? Ja pierdzie. <laughs> Jak tak patrzę sobie, to ten sprzedanie Longsworda, kupienie na shortufa, no powolutki, powolutku jakoś frinuś to robisz. No ale spoko, spoko. Byłeś na feriach, <clears throat> wypocząłeś sobie, rozumiem, że jesteś trochę wolną świnką jeszcze. Dobra, więc tutaj jest standardowe lejnowanie po prostu. Ja mam prosty plan, ja jestem prosty chłopak. Ja chcę, żeby te minionki zniknęły, wypierdalać z tymi minionami i po prostu schodzę znowu albo na topa, albo na bota, tam gdzie się pojawię, tam po prostu musi być kill, widzowie, a przeciwnicy mają Ashkę i Caitlyn, co jest dosyć łatwą linią do zabicia. W ogóle jakby to był jakiś inny champion niż Azir, co właśnie nie ma takiego ulta, co by, wiecie, po prostu czempion, którego by się łatwiej zabiło, to bym też jakoś jego próbował zaorać, ale tak miałem nastawienie. Znowu kaszel, jak was kurza kaszel, to sorry, ale kurde no, nagrywało się z mikrofonem. No zawsze się nagrywa z mikrofonem. Znaczy mogę to wyłączyć, nie wiem czy wyłączyć. Możecie dać znać w komentarzu, czy wyłączyć, chociaż w sumie, nie wiem, nie wiem. Dajcie znać po prostu. Dobra, minionków nie ma, wszystko wzięte, no i lecę tutaj z Heraldem pomóc. Niestety troszkę spóźnionym, bo Talia już wzięła Heralda, ale Jace się wbija, ja stwierdziłem, dobra, trzeba się też wbić, pomóc, za 3 sekundy flash, można dać E do beczki, także giga kozacko. On chciał podejść do ściany, żeby sflashować, ale ja to zablokowałem, E plus flashyk, double kill, siemanko, 7-1. No i widzicie, o to chodzi Katarinką. <coughs> O kurde, te moje kaszle masakra. Tutaj bejtuję do Thresha. Fajnie, że Threshyk, ogarnięty support giga, ten Thresh, że grał dookoła mnie. No kurde, mam 7-1 w 10 minucie, no to jasne, że będziesz grał dookoła mnie, a nie tam siedział z Zeri jak jakiś nob. Buty złożone, to roamy będą jeszcze szybsze, jeszcze lepsze.
No i wracam teraz na mida. Pozwólcie, że to przyskipuję. Tutaj jest akcyjka na bocie, fajnie zabili, ale patrzcie, jest 7-1, ale jest 13-8, więc jednak coś tam jest, kurde, nie tak, bo botlane przeciwny jest troszkę do przodu, mimo wszystko, nie wiem, jak to się stało, ale mimo wszystko jest do przodu, chociaż może to też wynikać z tego, że Threshyk dużo schodzi i po prostu Zeri jest sama, ma 30 farmy teraz do tyłu. No takie uroki solo kolejki, że właśnie support schodzi na mida, schodzi na topa, żeby bardziej jemu pomóc, a AD carry to tam chuj. <laughs> AD carry, ty masz farmić, jak się wypierdolisz, to report. Ja tutaj kieruję moich ziomeczków, nie? No i z jednej strony to jest spoko, ale z drugiej strony jak mainujesz AD carry, to trochę smutek <laughs> jest, mimo wszystko. No ale dla mnie spoko. <coughs> O kurde, mam 7-1 i jest git. Dobra, tutaj Threshyk się wkurzył, ja to pamiętam, bo kanona mu nie oddałem, nie? Mnie zaczął pingować milion razy. No to już jest, widzowie, po prostu mental na Westie master tierowy. Bo tutaj wszyscy mają low master tier, jakieś 100, 200, może 300 LP. Ja w tym momencie miałem chyba 370, coś takiego. Mam prawie 400, mam 308, 98 i Threshyk dostał one shota, ja jestem ciągle zestunowany, wbijam się. Fajnie, jeden killek, drugi killek i co, trzeci killek? Może czwarty? Czwartego już niestety nie będzie. Ale super, 10-1 Katarinka. Ej, widzu! Nie wiem, no powiem ci tak, jak ja miałbym 10-1, w sumie miałem 10-1, miałem kaszel i jakbym tego nie wykierował, to po prostu, nie no, rezygnuj z Katariny, bo jesteś noobem totalnym, <laughs> jeśli czegoś takiego nie wykierujesz. Znaczy inaczej, no wiesz, jakby było, nie wiem, teraz w killach drużynowych 16 do 30, no to ciężko coś zrobić, no ale jak macie przewagę i Mejajka też kupiona, w ogóle zacząłem częściej kupować tą Mejajkę, bo naprawdę daje przyjemne statystyki, jeszcze ten movement speed jest naprawdę przyjemny, dużo AP daje, także Mejajka będzie częściej kupowana niż rzadziej. <clears throat> Chociaż na Katarinkę to też... <clears throat> O kurde, co za głupi kaszel, kocham cię Thresh, że hukujesz ludzi. Naprawdę lubię tego Thresha, widzowie. Jeśli mainujesz supporta, to też musisz coś takiego robić po prostu, żeby grać dookoła linii, która wygrywa. Pięknie, double kill. No i tutaj triple. Mam naprawdę dużo dipsa, 22 stacków na Mejai. Ja pierdzielę, widzu, no żyć nie umierać, prawda? Pograłbyś sobie Katarinką, jak tak patrzysz na coś takiego. No ja też bym sobie pograł. Ja może potem, jak nagram odcinek, to sobie zagram jeszcze Katarinką, nie wiem, zobaczymy. Chociaż teraz dziewczyna mi mówiła, ej, chodź zagrać ze mną TFT, ja bym pograła. No to pogram z nią w TFT, a później może jakiś wieczorny streamek, jak się lepiej poczuję i sobie pogram tą Katarinką. No bo kurde, kocham tego czempiona, ale czasami jest taki useless, że mnie to wkurwia. Ale w tej gierce nie był useless, także spoko. Tutaj nie wiedziałem, jaką kiwkę zrobić itemową, to stwierdziłem, że po prostu kupię sobie różdżkę, chociaż chyba ten alternator był lepszy.
Ale tam whatever. Dobra, skipnę te 5 sekund, 10. Nie wiem, ile się skipuje, chyba 10 sekund. I tam podchodzę na linię, także na spokojnie. No i widzicie, jakby nie ja, to by było w killach równo, więc no trzeba kierować, widzowie. Właśnie ten botlane może być. <coughs> O kurde, ten kaszel lekko problematyczny. Ich botlane. I w sumie Azir... Nie wiem, ja mam wrażenie teraz, jak idę na bota, to mi się przypomniało, że trochę grałem jak pussy, że mimo wszystko mogłem się bardziej wbijać w tego Azira. Chociaż może to i dobrze, nie wiem. Ja po prostu szedłem sobie na side linię i odpuszowałem. Odpuszowywałem, Azir mnie obijał praktycznie za darmo, ale ja dzięki temu miałem po prostu pierwsze zejście i właśnie jak jest Drake, to wszystko spoko, bo jestem pierwszy, ale co z tego, że jestem pierwszy, skoro mam 1200 HP i niby wystarczająco, ale no jestem trochę obity, nie? Więc no, nie wbijałem się na Azira. Nie wiem, czy to było dobre, czy złe, podchodzę na mida. Ja się chyba tu chciałem cofnąć? Nie wiem dokładnie, co tutaj myślałem. Teraz tak patrzę, że jakbym, nie wiem, coachował jakimś cudem jakiegoś ziomka, to bym stwierdził: gościu, co ty tu robisz? Tutaj nic nie ma. I w sumie to samo sobie myślę, jak ja oglądam. Co ja tam robiłem? Tam nic nie ma. Za 400 golda mam Hextecha. No właśnie, za 438 dokładnie. No więc to jest fun. Don't fight without me. Jeszcze to napisałem. Gościu, masz w teamie 13-1. To tak jakbyś, nie wiem, poszedł do sklepu. Co ja chcę powiedzieć? Czekaj. To nie wiem, to tak jakbyś poszedł na wojnę i masz czołgi, ale stwierdziłeś, nie no jebać czołgi, musimy się bić dzisiaj. Nie no, to jest błąd strategiczny, widzu. Beze mnie nie można się bić, ja jestem czołgiem teraz. No i mój teamek i tak się bił, jest 1 za 1. No dobra, 2 za 1, tam Rex Fleuch na Belwek coś tam zrobił. Tutaj była nieprzyjemna kiwka. <laughs> Gangplank. 1000, ja pierdolę. 1000 golda dla Gangplanka. Co się złego może stać? No nie wiem, przecież Gangplank jest zbalansowanym czempionikiem i tam 1000 golda w te czy we w te dla nie. On ma dwa itemy! On ma 100 farmy, 3 kile i dwa itemy, czaisz? No nieźle, ty. <coughs> Kasznałem razem z Frinem z przeszłości. To musi być miłość. Dobra, lecę na bota. Ale face Gangplank napisałem. Bo na Gangplanka mi po prostu będzie łatwiej, no bo patrz na to. Widzisz? Dlatego mówię, ja wolę face'ować Gangplanka po prostu. Tutaj jeszcze widziałem na czacie, że i też w sumie z Powa Forgivena widziałem, że Jace'ik zghostował potężnie go. Ja pierdzielę, bo była sytuacja, że Caitlyn siedziała sobie w krzaku, a Jace'ik sobie spokojnie puszował i nagle mija 10 sekund i on daje EQ do tego krzaka i no, i po prostu zabija Forgivena. Także no, stream sniping potężny był w tamtym momencie.
<clears throat> Dobra, puszujemy topa, puszujemy bota. <clears throat> Zeri jest w bazie. Tutaj Bel'Veth potężną presję robi z tym Heraldzikiem. To jest chyba main Bel'Veth, bo to była druga gra, którą grałem z tym gościem. Tak się jakoś trafiliśmy. Chyba pierwszą, chyba poprzednią grałem Aurelionem. Nie pytaj mnie, czemu grałem Aurelion. Nie, ja grałem Tryndą. Ja nie pamiętam dokładnie kolejności, ale <clears throat> to jest moja druga gierka z nim. Tutaj się wbijam w zioma. Niezłe ulti, byku. No i chyba z tego wychodzi, że powinienem bardziej agresywniej grać wcześniej na tego Azirka, nie dawać się tak obijać jak Nubek. Dobra, mam 15-2-2, no kurde, no jest, życie jest cudowne. Jak jesteś Katariną, jak grasz swoim mainem, jesteś nafidowany, to życie jest po prostu cudowne, widzą, aż przewinę. Teraz lecę na topa. Czemu ja lecę na topa w sumie? Nie wiem, czekaj, Baron za minutę. Nie wiem, chyba po prostu, no tak, no Jace jest na bocie, no to lecę na topa, żeby sobie przyfarmić. No to jest Caitlyn i Jaszka, to coś tam chciałem zaorać, ale oni mnie tutaj widzieli niestety, więc nic nie mogłem zrobić, więc po prostu sobie przepuszowałem. No i co, puszuję i schodzę na mida, zobaczyć, czy coś tam trzeba pomóc. No i trzeba, patrzcie, bo teamfightcik, widzowie, się pojawia, także idę. Jakoś od boku chciałem podejść, o właśnie tutaj, ale Caitlyn wie, co jest 5 i nie mogłem jej zabić, ale mój teamek to już totalnie stąpuje, widzowie. Więc no, to od tego momentu to już wiadomo, że <coughs> kurde, że już jest po prostu free gierka. Bitka na Gangplanka, bitka na Azira jeszcze. Pięknie. <clears throat> Bel'Veth też naprawdę giga mocno mi pomogła w tej grze. O kurde, ale zacząłem mówić przez nos. O Boże. No i właśnie, dlatego się trochę obawiam robić streama, bo skoro ja nagrywam odcinek 18 minut i już się tak, no dosyć słabo czuję, to co by było na streamie? O, jeszcze kaszel, nie? Klasiko, nie wiem, zobaczymy, co z tym streamkiem, widzowie. Może się będę kurował, a nie siedział przed kompem i grał w ligusie, taka też jest opcja. Dobra, wbita na Aszkę, kurde, jeden killek. Dobijamy inhibitor, dzięki, siemanko. <laughs> Bel'Veth też się coś tam wbija, kolejny killek. Nie wiem, co przeciwnicy mogą zrobić. Ja się cofam, mam 1900 golda, Baron jest do zrobienia, dwa inhibitory nie żyją, więc Baron praktycznie free, chociaż to jest praktycznie free, ale przeciwnicy nie mają co innego zrobić niż właśnie kontestować tego Barona. To jest u nich jedyne... <coughs> O kurde, ten kaszel... To jest u nich jedyne jakby droga comebacku, właśnie kontestować tego Barona, ale w sumie Talia nie żyje, to ty chuja zrobisz, ja to przeskipuję. Idziemy teraz na bota, chociaż patrz na tego kwiatka. To już było osobiste po prostu. Specjalnie od respa tak sobie myślałem, dobra, trzeba zabić Unforgivena. I myślałem, że na czacie będzie napisany coś w stylu Katarina Riot, wiecie o co chodzi. Jakieś coś tam, Katarina Broken. Ja nie wiem, on miał 1900 widzów i 3 osoby pisały na czacie, więc trochę sadek.
O, X9 Ashe, Azir Talia, please GGWP, Classic forg1ven. <laughs> Chyba nawet Jace coś takie napisze. <laughs> No, Classic forg1ven, tak jak mówiłem. No i w sumie tutaj gierka się kończy, widzowie. Także no, Giga Stomp, bardzo fajnie. Dzisiaj forg1ven, jutro, nie wiem, czekolad, <laughs> nie wiem, jakiegoś innego prosa. Tutaj chciałem jeszcze zabić. No, więc widzowie, rozwijamy się, podbijamy już Westa powoli, 400 LP, za niedługo 1000. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, trzymajcie się i grajcie katą, bo jest giga super. Siemanko, papa.